No i witam serdecznie w szóstym odcinku z serwera metin2 Bałtyk. Przepraszam serdecznie za opóźnienia, przepraszam za to, że tak długo nie było odcinka, ale za to nazbierało się dużo materiału, więc pewnie będą 3 odcinki w przeciągu tygodnia, w przeciągu 7 dni postaram się wstawić, albo coś takiego zrobię, że po prostu odcinek co 3 dni. I w ramach rekompensaty macie konkurs, taki upominkowy bym powiedział, bo 50 SM-ów, kupon 50 SM-ów możecie wygrać, wystarczy, że zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem i komentarz z waszym nickiem na Bałtyku. Ja prześlę wam to pocztą, tą taką pocztą, która jest w grze i będziecie mogli sobie wygrać kuponik na start gry. Zapraszam do oglądania odcinka i jak mówię, będzie dużo odcinków, więc zostawcie łapkę w górę, bo naprawdę teraz będzie taki mini maraton. Część z widzów może nie pamiętać, w ostatnim odcinku udało się wbić 2 razy 95 level i dlatego przechodzimy do ulepszenia ekwipunku na wiatr. Ten asortyment, który to widzicie przygotowany, nic z tego nie weszło na 9, to wam mogę powiedzieć od razu. Nic z tego nawet tam, no na 9 może, znaczy na 8 powchodziło, na 9 nic z tego nie weszło, więc na następny dzień kliknąłem sobie naszyjnik na plus tylko 8, jak widzicie. I buty udało mi się wbić na plus 9, naszyjnik został na plus 8, ponieważ na tamten moment było to do nas dość drogie ulepszanie. Czerwone wstęgi 1,5 kk za sztukę, więc to naprawdę nie było tanie ulepszenie, żeby to klikać na plus 9. No i zaczęliśmy to mieszać. Jak wiadomo, ekwipunek na wiatr działa w lesie od 95 levela oraz działa sobie na mapach od 90 levela, oczywiście tylko na niektórych metinach, na niektórych obszarach tych map, bo jak wiadomo w sumie na tamtych mapach 9.0 jest ich chyba 4, tak? Zbocze Guantama, góry, Nefrytowa i Przylądek, tak? Są 4 mapy i tam naprawdę są wszystkie żywioły, zależnie do jakiego metina podjedziecie, taki żywioł trzeba ubierać, więc warto sobie wybrać jeden żywioł, ubrać się na niego i tylko na te metiny jeździć. My wybraliśmy wiatr, no i błyski i na takie metiny jeździliśmy. No jak można było zauważyć, już trochę zmianek przeleciało. Celowaliśmy w krytyka, 10 kryta nawet samo bez jakiegokolwiek HP. Niestety nie udało się, nic takiego nie wchodziło do tych przynajmniej butów, jak na ten moment widzicie. Też mieliśmy ustawiony jakiś tam limit zmianek, którego nie chcieliśmy przekraczać. Wiadomo, liczba SM-ów na dany moment jest zawsze ograniczona od happy hour do happy hour, że tak powiem. Więc nie ma co przeholowywać i trzeba się trzymać tam danych kwot SM-ów na koncie, żeby sobie zostały w razie czego. Więc celowaliśmy 10 kryta, ale jakby nie weszło, to by nie weszło, po prostu wiecie jak jest, no nie zawsze się uda się to wbić co chcemy. Trochę zmianek na te buty poszło, nie powiem, że nie, bo koło 20 chyba to już przeleciało na tym odcinku, mi się wydaje. Tutaj chwila zastanowienia było, bo weszło 1000 życia, 15 strzały, znaczy tam 10 unik chyba, no ale te strzały teraz są w sumie nigdzie niepotrzebne, bo działają te żywioły, więc te strzały to taki trochę zapomniany bonus. Kiedyś by były fajne może, ale teraz to zwykły syf. No i końcowo Powoli się tutaj już zbliżamy do mieszania tych butów, bo jeszcze został oczywiście naszyjnik, więc na naszyjnik też musieliśmy zostawić jakąś porcję zmianek i stwierdziliśmy, że zostawimy sobie te buty z takimi bonami, jak zaraz wejdą, czyli 1500 HP i 3 kryta. No i przechodzimy tutaj do naszyjnika, tak samo naszyjnik oczywiście na wiatr, mówiłem, że został na plus 8, te czerwone wstęgi naprawdę giga droga sprawa i nie bawiliśmy się w ulepszanie go na 9, został sobie na 8, ten 1% za dużo nam na tych metinach nie zmieniał, na tych metinach sobie stoimy, więc jest ok. No i zaczynamy mieszanie naszyjnika. Tutaj również, no naszyjnik ta sama historia co buty. 10 kryta by fajnie by było, jakby weszło. No i tyle w sumie, nawet bez żadnego HP, tak jak mówię, tym bardziej, że w butach weszło tam to śmieszne HP i 3 kryta tylko tam zostawiliśmy, więc celowaliśmy w coś lepszego. Dobra, kolejne teraz 8 miksów. 3 kryt, 3 omdlenie, szkoda, że minimalne bonusy. 5 szycie, 10 strzały, no nie dziękuję, nie chcę trzech takich bonusów. 10 szycie, 3 kryt, kurde, czemu tak, kurde, 10 szycie, 3 kryt, 2 omdlenie, czemu nie są maksymalne bonusy? Żeby było na odwrót, ale by było sztos. 2K życia, 10 strzały, 10 dwuręka. A miksuję dalej chyba. 15 szwachla miks totalny. 8 omdlenie, 3 kryta. Znowu to omdlenie z krytem. Miksuję dalej. 5 szycie miks. 1500 życia miks. <clears throat> Dobra, kolejne 8 zmianek. Pierwsza zmianka. Totalny miks, 15 szpony, nic więcej. 1000 życia, 5 kryta, 3 szycie. Zostawiam na razie. Wkładanie kadeku truty została już ona zakupiona dość dawno temu za 150 kk. Wtedy to było dość dużo, teraz to nie jest dość dużo. To było tak z 2 tygodnie temu pewnie. No i wkładanie kadeków do niej 30, w sumie wam powiem jakie średnie, 39, może ktoś tutaj nie widzi, może ogląda na komórce i nie może zobaczyć. 39 średnich za 150 kk kupiliśmy. No i telenowela z klikaniem tej truty będzie w następnym odcinku. Nie wiem, jak mi się udało to posklejać, bo były dwa live'y, było też sporo nagrywania takiego, wiecie, po prostu nagrywania jak do odcinka. Były dwa live'y dwugodzinne z samego klikania, więc będzie mi to ciężko posklejać, ale postaram się coś z tego skleić i wam wrzucić to w następnym odcinku. Tutaj jeszcze jakieś rozszerzenie ekwipunku na wojowniku, już prawie cały ekwipunek rozszerzony, więc też fajna sprawa. Jestem właśnie po live'ie z klikaniem truty. <laughs> Jak ktoś był, to pozdrawiam serdecznie, fajnie było. No i co? Kupimy sobie taki rubin, bo na wejście truty na plus 9 nie ma co liczyć. A taki rubin nam sporo da. 5 wonów, jest to trochę siana, ale wartość i średnie spoko. Ulepszymy sobie. Wiadomo, że nie mityk, ale na mityka liczyć, że ktoś sprzeda, to ciężka sprawa. Dlaczego? Mogę wam to wytłumaczyć, bo jak komuś wejdzie mityk perf, no to zazwyczaj go wkłada po prostu, albo wrzuci sobie go za powaloną cenę. Za powaloną cenę na sklepik, za taką, która będzie niedostępna dla prawie nikogo, więc no...
To kiedy będę miał mityka, to jest bardzo długi czas odległy i wolałbym po prostu być ubezpieczony i mieć takiego rubinka, którego mogę sobie teraz włożyć, będzie miał wartość, będzie miał średnie i sobie poczekać miesiąc, 2 tygodnie, tydzień, zależy od farta, zależy od tego, co się wydarzy na rynku, zależy od tego, ile będę miał yangów i tak dalej, no po prostu mityka, nie? No i to tak, tyle, wkładam po prostu legendę. No i tu jeszcze szybko ulepszanie, tak z perspektywy czasu, gdy nagrywam to już po jakimś czasie, to dogrywam ten głos, wam powiem, że to był naprawdę bardzo dobry ruch z kupieniem tego legendarnego Rubina po prostu, bo mityk się pojawił jeden, to wam mogę powiedzieć, że zszedł za 3300 zł perf Rubin mityczny na czarnym rynku za 3300 zł, więc fajna cena. Udało się wymiksować taką śmiertelkę, 30 wartość ataku, 15 wiatr, 10 do PŻ, teraz mamy taką, 1000 życia, 15 wiatr, 5 do PŻ, więc no ładujemy tą po prostu. Dodajemy kadeki czwórki, spróbuję dodać kadeki czwórki do niej, pęk podczas umieszczenia, muszę ją przepalić, dwa kawałki klejnotu kupię i jesteśmy. Dobra, klikamy ją na plus 5. Jeszcze raz próba, kadek plus 4, uchyłki i speeda, pękł, speeda, uchyłki, pękł. Piękna jest. Dobra, kupimy sobie Księgę Łowcy Potworów za 100 kk. Git cena naprawdę. Księga Łowcy Potworów, no i super. Mamy już wszystkie księgi do naszego smoka, bo mamy Berka, mamy Księgę Łowcy Potworów. A, no jeszcze Księgę Przebicia musimy załatwić, no ale to raczej ceny groszowe naprawdę. Z racji tego, że kupiliśmy rubin matowy, nie mieliśmy w nim siły ognia, bo w mitycznym jest siła ognia, więc potrzebowaliśmy talizmana ognia, który sobie zakupiliśmy za 100 kk w czterobonie. Dość drogie są te talizmany ognia, dlatego że ich jest po prostu mało na ten moment serwera, więc kupiliśmy sobie taki i ulepszymy go kiedyś na plus 1, jak zdobędziemy kwiaty, te, które lecą tam z Zodiaku i sobie go klikniemy, zdobędziemy drugi, klikniemy go na plus 1 i teraz coś będziemy próbowali w niego wmieszać i będziemy już mieli siłę ognia. Siła ognia się nam może przydać na Razadora, w dalszej perspektywie na Mele, jeżeli byśmy latali z tym matowym rubinem, co w sumie może się wydarzyć, bo słyszeliście w poprzednich klipach, jaka jest scena mityka perfa, więc prędko go mieć pewnie na kontach nie będziemy. No i tutaj jest mieszanie. W co celowaliśmy w takim talizmanie? W lód i w ziemię, ponieważ to są żywioły, których się nie da wbić tak jakby w ekwipunku, a są one potrzebne na mapach 90. No i też tam na mapie 9.5 na Jutuna działa lód, tam na tego bossa w lesie działa lód, więc potrzebowaliśmy ogólnie lód i ziemię, bo na metiny, na jakieś tam bossy właśnie przydatne bonusy. No i co? Trochę zmianek poszło na ten talizman, nie chciał współpracować, ale końcowo weszło 15 insekty, 6 odporności na lód, 20 odporności na ziemię i 20 odporności na lód. Zostawiliśmy maksymalne odporności wynoszą po 25, tu prawie weszły prawie perfekcyjne bonusy, znaczy prawie perfekcyjne, no prawie maksymalne, nie, to nie ma to daleko do perfekcji, ale zostawiliśmy takie. Tutaj widzicie podsumowanie oddawania 4000 pisanek, ile poleciało kwiatków. Tutaj są same kwiatki, które poleciały. Jest to, myślę, zadowalający wynik. No i oprócz tego wiadomo, że z tych jajek wielkanocnych lecą zielone potki i fioletowe potki. Jak widzicie, tych zielonych poleciało troszkę ponad 800, a fioletowych poleciało no bliżej 2000 była ta liczba, więc naprawdę fajny wynik też. Przyda się to, wiadomo. Na PL-u bez fioletowych potek się biegać nie da, więc no jest to must have, żeby to mieć na postaciach. Więc no, fajny zapas. Dobra, tworzyłem sobie trzy szkaty. Zobaczymy, co tu w nich się działo. Lizak na 7 dni z trzech szkat. Z lizakiem się trochę przyfarciło, tutaj dodali jeszcze jakieś skrzynki do Isa, więc też sobie kilka ich otworzyłem. No stwierdziłem w sumie, zobaczę, co z nich leci, jak tutaj wypadają te rzeczy, które mogą wypaść. Kosztowała tylko 9 samów jedna sztuka, więc kilka ich tam sobie otworzyłem, ale nie poleciało nic ciekawego, to stwierdziłem, że nie ma sensu dalej klikać, nic tam aż tak bardzo nie potrzebowałem. No i tutaj kupujemy mityczny diament z odpornością na obrażenia, był naprawdę dość tani, tam widziałem chyba, nie pamiętam już dokładnie, to było chyba 130 kk, więc naprawdę bardzo tanio. Ulepszyliśmy sobie go na plus 4, włożyliśmy na postać, wiadomo, odporność na łomki zawsze się przyda, odporność na lód, silny lód, też fajna sprawa. Jest to trzeci kamyk z alchemii, który już mamy tak naprawdę. Z tych ważniejszych to został oczywiście jadeit do kupienia, będzie naprawdę ciężko dorwać jadeita, ale będziemy szukali jadeita mitycznego oczywiście. Klikanie łuków Feniksa 10 prób, uzbieraliśmy sobie oczywiście bijąc metiny i bossy na mapach. Fajny taki poboczny zarobeczek do bicia metinów, naprawdę fajnie wpada sianko czasem, jak się kliknie kilka prób, to można sobie dorobić do zwykłego dropu, który ma się z metinów. Dochodzi kilka łuków Feniksa i naprawdę robi się fajna suma. Tutaj weszło naprawdę fajnie, bo ponad statystykę weszło 5 łuków na 10 prób, gdzie jest 30%, więc ponad statystykę weszło. No i no, naprawdę bardzo fajnie. Tutaj przechodzimy do mieszania bransolety. Bransoleta zębiańskich łez plus 6. Udało nam się taką kupić chyba za 60 albo 70 kk w pięciobonie. Więc fajna cena była. Wtedy jeszcze nie było tych piątych bonów dostępnych, nie było info żadnego o blaskach, więc postanowiliśmy, że sobie taką kupimy i będziemy mieszać. Zmianki były, duża ilość z aukcji błyskawicznych, tam chyba było cena 1400 SM-ów za 80 sztuk. Albo za 40, nie. Co ja mówię? 1400 SM-ów za 40 zmianek, taka była cena, więc sobie kupiliśmy 82 pakiety na dwóch postaciach, dwa pakiety na ninja, dwa pakiety na woju, no i tutaj mieszamy. Czego szukaliśmy? Szukaliśmy żywiołu z diabłami, żywiołu z jakimś doperzeta, z szyciem, żywiołu z czymkolwiek, żeby było fajnie, można było zostawić. No i tak to wyglądało to mieszanie tutaj. Trochę zmianek na nią już poszło i pójdzie jeszcze więcej.
1500 życia, 20 orki, 10 mistyki, no nie szukamy tego. Teraz wam powiem, że na PL to mieszanie jest strasznie specyficzne, bo nie szuka się HP, nie szuka się czegoś tam, tylko szuka się przede wszystkim tych żywiołów. Jaka by branża nie była. Tutaj weszła taka w miarę, co się chwila zastanowienia była, 1500 życia, 15 błyski, 5 życia, 10 wiatr. No ale bez diabłów natomiast. Było sobie HP, nie było diabłów, więc nadal ją przemieszaliśmy i szukaliśmy czegoś innego. Tutaj 1500 życia, 20 diabły. <laughs> Znowu śmieszna sytuacja, bo nie ma żywiołu, a żywioł jest must have, jest tak jakby pierwszym bonusem tier 1 w potrzebach do ekwipunku, więc też przemieszaliśmy ją. Było HP, były diabły, ale nie było najważniejszego bonusu, więc mieszamy dalej. Tam widzicie też stoi ta ninja. W kolejnym odcinku będzie ta ninja, pokażę wam, co tam udało się na niej zrobić, jaki level wbić na ten moment i tak dalej. W tym odcinku jeszcze nie jest pokazana, zostawię to na następny odcinek, też mam dużo tego materiału, więc chcę to jakoś fajnie podzielić. No i nadal mieszamy tą bransoletę. Już trochę miksów naprawdę nią poszło, sporo miksów i nic nie weszło, ale tutaj weszło 15 ogień, 10 do PŻ, 10 szycie i jeszcze tam 20 DT, jest sobie, bo jest, ale naprawdę fajna bransoleta z tego względu, że po prostu będzie nadrobka na blaski, wtedy w perspektywie mieliśmy blaski jakieś. Oczywiście też pod melejkę, no nie wiem, czy na melejkę nie potrzeba HP, nie wiem, może będzie, może nie, ale tak do V3 naprawdę fajna bransoleta, nawet do bicia metinów, bo to 10 szycia, 10 do PŻ, fajne bonusy. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, przypominam o konkursie, który się odbywa w tym momencie do wygrania kupon 50 SM-ów. Instrukcje były na początku odcinka, zapraszam też na mojego fanpage, do którego macie link w opisie, tam czasem pojawia się jakieś info, jakiś memik wstawię, rzadko, bo rzadko, ale czasem się coś pojawi, więc zapraszam serdecznie. No i to było na tyle w tym odcinku, jeżeli się Wam spodobał, jeszcze raz proszę tutaj łapkę w górę, bo dawno tego odcinka nie było, więc niech się ta aktywność podbije i lecimy z mini maratonem, mówię, postaram się odcinki dodawać co 3 dni przez, no może takie 3 odcinki uda mi się dodać, żeby były w krótkim odstępie czasu, bo aż tak dużo tego materiału nie mam, ale trochę się tego nazbierało, żeby tego trochę pododawać, więc zapraszam do wyczekiwania na następne odcinki. To było na tyle, siema.